Hejka kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Julka, a w dzisiejszym odcinku będziemy oceniać konta widzów. A jeśli tego typu odcinki lubicie, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem. I ja bez zbędnego dalszego przedłużenia przechodzę do oceniania kont moich widzów. Więc tutaj znalazłam sobie już wcześniej jedną osóbkę, bo coś mi internet nie chciał działać, a przez ten czas, gdzie ja sobie naprawiałam właśnie internet, to mi się załadował profil tej osóbki. Więc możemy przechodzić do ocenki. Więc look myślę, że bardzo fajny, dopasowany kolorystycznie, taki ciemny trochę. Jedyne, co ja bym zmieniła, to zmieniałabym w nim włoski, nie do końca w moim stylu, ale jeśli tej osóbce się podobają, to to jest najważniejsze. Więc za look 7 punkcików. Zdjęcie obok looku, nie wiem, to jest jakiś Azjata, nie ogarniam takich postaci, przepraszam. Więc zdjęcie obok looku 8 punktów, bo nawet ok wygląda. Opis, myślę, że witam na moim profilu, to jest jej idol, o! Mam na imię Saton, jestem Belgiem. O! Mam nie wiem ile lat. W sensie nie umiem przeczytać. Jestem wolna. I live coś tam in the bits and nie wiem, ktoś tu był, nie wiem przeczytać tymi literkami, no ale okej. Więc opis 8 punktów. Posty myślę, że fajne, dużo udostępniane, pisane. Tutaj ja chciałam tylko ja chciałam być chora, żeby cichego sprawdzianu nie pisać, a teraz jak jestem chora, wolę już pisać ten sprawdzian, to też tak ma. No, dużo osób pewnie tak ma, kto też w domu. Więc ogólnie posty 7 punktów i ogólne prowadzenie konta 7 punktów. Więc kolejną osóbką, której ocenimy dzisiaj konto, będzie Malfa 4. Ok, nie ma takiej osóbki. Czasami osóbki zmieniają jakby niki, czasami usuwają konta, więc to też nie zależy ode mnie, jeśli kogoś na przykład nie ma. Jeśli byście zmienili konto, ja bym was nie oceniła, bo było tak już z kilkoma osobami, że zmieniły sobie jakby nazwy i ja wiedziałam, że to one, ale nie wiedziałam, że zmieniły nazwy. I po prostu one napisały i bez kolejki po prostu oceniłam im konto z tego powodu, że jakby były wpisane wcześniej na listę, tylko po prostu nie oceniłam tego konta, bo nie wiedziałam, że zmieniły nazwę. Więc jeśli wy zmieniliście nazwę czy coś takiego, no to przepraszam, możecie napisać jeszcze raz, oceniłam konto. A jeśli nie zmieniliście nazwy, to ja mam was zapisanych, więc jeśli pisaliście raz, no to ja wam na pewno kiedyś prędzej czy później ocenię, tylko mam ponad 250 osób, z tego co się nie mylę, więc na pewno to długo potrwa. Z tym, że jeszcze mam szkołę i też wiecie, szósta klasa, w sensie szósta klasa, czytałam tutaj szóstkę i mi się z szóstą klasą, wiecie, ósma klasa to też jest trudna, teraz też mam egzaminy za 2 miesiące, 2,5 miesiąca mam egzaminy, no więc wiecie, nie jest tak łatwo, jak może się wydawać. Ale jest ok. Tutaj kolejna osóbka pewnie zmieniła nick albo się usunęła, nie mamy jakby jej tutaj, więc lecimy do kolejnej. Kolejną miałam nawet tutaj na tym, o proszę bardzo, ta osóbka będzie. Więc look myślę, że fajny. Jak na osobę, która ma 10 lat, bo tego co widzę, ma w bio napisane, że ma 10 lat. Jak na osóbkę, która ma 10 lat, bardzo fajny look. Myślę, że za niego mogę dać 7 punkcików. Zdjęcie obok looku, jakaś postać. Zdjęcie nawet wygląda ładnie, jak jakiś edit trochę. Więc 7 punktów. Opis hejka, ulubiony serial Smoczy Książę, postać Rayla. Ulubiony kolor pink, czyli różowy. Zabrane konto, bla bla bla. Jak chcesz pomóc, daj momo. Okej, chętnie dam momo. Jeśli widzę, że ktoś na przykład zbiera momo, czy coś takiego, zawsze daję, staram się dawać momo. Kocham zwierzęta, wszystkie, niezależnie jaka rasa, pies, kot, nie ma znaczenia. Lat 10, nazywam się Oliwia, na drugie imię Faustyna, jakoś ostatnio narysowałam. I jakoś ostatnio z zarysowaniem jestem. Nienawidzę, gdy nie ma internetu. Okej. Więc opis już oceniła. Tak, oceniłam, bo zdjęcie obok looku. Nie, opisu nie oceniłam, bo że pomieszała mi się. No ale dobra. Więc opis 8 punktów. Ogólne prowadzenie konta 7 i za posty 8. Ok, lecimy do ostatniej już w tym odcinku osóbki. Będzie to Seliwar, tak się nazywa osóbka. Okej, więc lecimy, lecimy. Jaki słodki piesek. Więc za zdjęcie obok luku 9 punktów, bo słodziutki piesek. Bardzo fajny tutaj widzę. Bio mi się podoba, więc 7, 8 punktów nawet za opis. Look bardzo fajny, dopasowana kolorystyka. Tu mi jedynie ta torebka nie pasuje, a tak to wszystko ładnie, więc 9 punktów. Post już sobie lecimy. Posty fajne, udostępniane. Tutaj o MSP nawet coś. Ja lubię. Grałam w MSP kiedyś, BSP, więc MSP i BSP życiem. No, więc dla mnie było to po prostu cudowne. Więc posty 9 i ogólne prowadzenie konta 9. A jeśli tego typu odcinki Wam się podobają, zostawicie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Buziaczki!